Siemka, to jest Nadiinadinka. Dzisiaj kolejny vlogmas i jeśli się Wam film spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie. No i dobra, ogólnie na początek sobie otworzymy kalendarze, a później pokażę Wam ogólnie yy, ten, te, kurde, te, wiecie, te rzeczy, co zbudowałam z Lego podczas czternastu dni, bo dzisiaj będzie piętnastego grudnia, więc no. Najpierw otworzymy kalendarze z czekoladkami, ten. Yy, I dzisiaj jest ten piętnasty, który jest... Yy, mm, nie wiem. Nie wiem. Nie no, piętnaście. Tu jest piętnaście. No, ja odkładam tradycyjnie do miseczki, bo zbytnio nie, yy, nie przypadam za tymi czekoladkami z kalendarzy. I kurde, gdzie tam ten kalendarz? A tam leży, czekajcie. Go stąd sięgnę. O, dobra. No, kolejne. O, to można wyciąć. E, dobra, piętnaście jest tutaj. Choineczka. Ała! Dobra, i mój najbardziej ulubiony z tych czekoladek to jest ten. Ten jest w sumie spoko. Znaczy tamte też są spoko. Tylko ja się próbuję zdrowo odżywiać, dlatego. Więc takich rzeczy, które mi jakoś mocno nie smakują, nie jem. Tak od razu chociażby. Ale później tak będę robić am, am, am. Yy, dobra, kolejne okienko. Nie no, nie mogę. O, jakiś prezent duży taki. No ale dobra, z czekoladkami otworzymy. To teraz mój ulubiony z kosmetykami. Yy, to głównie jest taki specjalnie właśnie mój. Dlatego, że to jest dla psa, z czekoladkami, no to też dla mnie generalnie. Z Lego też, ale jakby tak, wiecie, tak na dłużej, tak w ogóle to jest ten kalendarz. Ale wszystkie są tak samo fajne, ale ten to się chyba dla mnie wyróżnia ze względu, że lubię najbardziej go ten otwierać. Dobra, tutaj jakieś małe okienko i mamy dzisiaj niestety tylko to, ale może być, przyda się takie do powiek. Na bok otworzę, yy, ten odłożę. Yy, I zaraz damy Karolince przysmaczki, ale najpierw jeszcze otworzę w sumie z Lego. Mm, mm, mm. Yy, dobra. Jest piętnaście, tu jest. No długo tak będziecie nagrywać. No co, nie wnikajcie, jak wygląda ten kalendarz. Po prostu ja tu wyrywam po kolei wszystko. Ojej. Dobra, mamy. No i to jakby to tak wygląda. A ja teraz idę po Karolinkę, czyli mojego pieska, żeby sobie zjadła te, to jedzenie z kalendarza. A jeśli to będzie niedobre, to damy jej inne, co bo w sumie ich bardzo dużo tych niezjedzonych, bo zazwyczaj zawsze przed otwieraniem tych kalendarzy to ona zawsze jadła i no, bo by miała już za dużo. Więc idę po pieska. Dobra, Karolinka przyszła. Yy, I ogólnie tutaj ona ma czekoladki, widzi, to ona na pewno będzie siedzieć. Więc mamy yy, tutaj, oj kurde, tu ciało, nie wiem gdzie to było. Kalendarz dla ciebie, Karolinko, tak? Szukaj numerku piętnaście. Tu jest numerek piętnaście, zobacz. No nie, no znowu te patyki. Patrzcie, te patyki. To ci mogę inny dać, w sumie smaczek dzisiaj. Tego akurat nie będziemy otwierać. To jest ten. Gwiazdki, patrz, widzisz? Tu są twoje gwiazdki, Karolinko. O, a tu są takie fajne, powiedz, co? Takie malutkie. To ci tych nawet więcej mogę dać dzisiaj. Otworzymy, zobacz. Dobra, to tam niech tam podłodze leży, później, później wezmę. Cztery ci dałam, niechcąc miały być dwa. Ale już dobra. Tu. No Karolinko, proszę nie być taka, wiesz. Tu masz. No zobacz, nie smakuje ci? No, smakuje nagle. No właśnie. Dobra, Karolisia sobie zajada, a ja się będę brała powoli już za składanie Lego i dzisiaj będę pokazywać, jak składam. Ale najpierw jak Karolisia sobie ładnie zje, tak. Kurde, nie widać, ale już dobra, na chwilę się napłacę. Bo Karolinka musi być w centrum uwagi. Nie tak jak ja.
Zobaczcie, tutaj tak, tak ładnie je w ogóle, zobaczcie, ona w prawdziwym życiu. Znaczy, jesteśmy w prawdziwym życiu. W sensie, nie jak nagrywam, to nie wiem, czy to jest zbieg okoliczności, że ona tutaj tak ładnie je, czy nie wiem, bo ona zawsze w kuchni, jak jej się coś da, to ona tak biegnie i się rzuca na to jedzenie, ja nie wiem. Albo jak przy Kacperku jej się daje, przy mojej śwince morskiej, to ona to samo robi, ja nie wiem. No dobra, więc będziemy składać klocki Lego. No i dobra, ogólnie dzisiaj będę składać jakby co klocki Lego z głosem. Yy, więc no, zaczynamy otwierać to Lego. I, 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 i to będzie. Zaraz się dowiemy z instrukcji. Tu mamy. To będzie renifer chyba, bo taki renifer tam był narysowany. Czekajcie, zaraz się dowiemy do końca. I to będzie... E, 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 tak, renifer. Renifer. Więc dobra. E, ogólnie instrukcja. Te i dwa tamte. Dobra, bierzemy sobie dwa te. Będziemy składać, jak mówiłam to pięćdziesiąt razy już w dzisiejszym odcinku. Hehe, więc okej. Ja ogólnie nie przepadam zbytnio, jak wiecie, za składaniem klocków, bo często się po prostu zbyt bardzo denerwuję. A czasem lubię składać, a czasem nie lubię. Ale raczej za rok sobie kalendarza z Lego już nie kupuję po prostu. Bo to nie na moje nerwy. Więc... O. Dobra. U, u, u. Nie wiem jak, nie wiem. Teraz to złożę. Nie umiem. Chyba tak, ale nie wiem, jak będzie źle, to się najwyżej to rozłoży. Okej. Okay. Czekajcie chwilkę. Dobra, i ogólnie jeszcze prze, ten, wzięłam ekran inaczej, no bo tak słabo było widać. Przynajmniej tak niewyraźnie. Teraz tak jest trochę krzywo. Ale no spoko, ale nie. Czekajcie!
No dobra, ogólnie mi się tam rozwaliło troszeczkę, ale nieważne. W sensie ekran nie to, jak co. Yy, więc składamy continuation. Dobra, yy, yy, yy. Dwa, no to właśnie to miało być teraz. I teraz, kurde, co ja tu mam zrobić? Nie no, nie wiem. Chyba... A, dobra, to tak. Mm, dobra, dalej, dalej, dalej. Tak. I ostatni element. I wydaje mi się, że właśnie to zrobiłam dobrze. Bo tutaj mi właśnie wychodzi tak jak tam na rysunku. Na instrukcji. Dobra. Yy, teraz cztery kolejne, czy te będą. To są chyba jakieś rogi, nie wiem, nie jestem pewna. I cztery te elementy, klocki. Jedno to i jedno to. Dobra, yy, i teraz będziemy składać. Oha, dobra, tak. To jest, nie wiem w sumie co to jest. Nieważne. Mm. Okej. Okay. Mm. Dobra, to już złożone. To jest następna rzecz. A, myślałam, że to są jakieś rogi, a to są nogi. Co? Kurde. Mm. Okej. O, i kolejna rzecz. To jest chyba... Nie wiem, co to jest. Ale robimy. A, bo to jest chyba przód, a tamto tył. W ogóle to jest źle teraz zrobione z tej strony. Powinno być jakoś tak. Co? Muszę to właśnie zepsuć i teraz wziąć. Co mi się teraz to znowu rozwaliło. O kurde, dobra. Czepiony. Okej. Ale teraz chyba będzie zbyt niewygodnie. I to wiecie, wziąć. O kurde, nie no dobra, zostawiamy tak jak tam było.
Co, spokojnie, to nie duchy mi tu otwierały drzwi. By było słychać? No dobra, dobrze, teraz jest. Yy, nie, też dziwnie. Mm. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Yy. Mm. To będzie tutaj. Okej. Następne elementy. Mm. Okej. I dobra, jeszcze jedno to. Mm, mm, mm. Uff. Dobra, yy, tak. Okej. Wezmę to tutaj i chyba zaraz będę właściwie kończyć. Już tak mi się wydaje, bo już tutaj jest tego właśnie bardzo dużo. To znaczy, no i dziwnie to powiedziałam. Zaraz skończę. Yy, tak mi się wydaje. Yy, czy ja to dobrze? To trochę dziwnie wygląda. Mm, nie wiem, gdzie to wziąć. To zaraz ci nie okażę. Yy, I tutaj mam przyczepić to. Gdzieś. Jakiś czerwony element. Okej. Okay. Mm. Nie! Ej, nie no, jak to? To ja źle tu coś zrobiłam. Bardzo źle. To jeszcze raz trzeba zrobić. Ała! Ojejku. Dobra. E, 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 e.
Au! Dobra. Bo nie wiem, czy ja tak robiłam właśnie przed chwilą. Ale sprawdź się. Mm, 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 mm. Oj! Dobra, dobra, chyba teraz to będzie dobrze. Dobra, to wygląda lepiej. Ogólnie. Tylko jak ja mam teraz ten element tu przyczepić? Bo... Aha, bo to jest inna rzecz, <laughs> dobra. A się zastanawiam, jak to przyczepić, a to nie, tu jest. Yy... Dobra, dwa T i... E, e, e. Dobra, tu jest ten element. Drugi... Mm. No już chyba powoli kończę, bo mi się nie chce już tego składać. Tak na maksa mi się tego nie chce składać, na maksa, na maksa. Ech. Czasami mi się chce, czasem nie chce, ale zazwyczaj niestety nie chcę. Ech, ciężko. Dobra. Yy. Kurde. Dobra. O, no i teraz się sprawa wyjaśnia, dlaczego się nie łączyła. Teraz się łączy właśnie. Yy, I teraz trzeba... O, bo to jest ten element chyba. Teraz. To oczko. O, dobra. Wziąć, a nie, na razie to się nie bierze i nie łączy chyba. Yy, te elementy, klocki i to. Zapewne będę musiała zrobić to samo zrobić. Ale dobra, już nieważne. Tutaj bierzemy to.
Dobra. A nie, bo tego ja chyba nie muszę dwa razy składać, bo tu się chyba kolejne oko weźmie. Nie wiem, jak to zrobić. I tak jest mało elementów, więc właśnie na pewno nie. Yy, dobra. A to jak mam przyczepić? A bo ja tutaj ten klocek źle przyczepiłam. Teraz jest dobrze. O, i to jest to oko, które chyba muszę przyczepić też. Nie. Ale nie wiem, co ja będę musiała robić. Nie, dobra, to pewnie trzeba właśnie tak zrobić, ale nie wiem jak. A ten drugi to gdzie mam wziąć? A, dobra, bo to się robi tym razem to tutaj. A tamto bierzemy tu. I nie wiem. Pokazali jeszcze, jak to łączyć. A, tak, bo okej. Okay. Oj, nie, proszę nie rozwalaj się co chwila. Po to ja na, na to tyle czasu poświęcam, żebyś, żebyście się klocki tyle rozwalały. Nie, tutaj. Może ja wiem, jak to trzeba zrobić z tej strony, choć nie wiem, czy to coś daje. Oj. Dobra, trzyma się jakoś. Mm. Mm. Oj. Dobra. Kurde. Nie no.
Zaraz nie będzie miał rogów, jak teraz się nie przyczepi. Jak się teraz nie przyczepi, to zaraz nie będzie to miało rogów właśnie. Tak. Oj, oj, kurde. Dobra, błagam teraz, proszę. W ogóle to oko trzeba przyczepić, głupie, kurde. Ale nie wiem gdzie najgorsze. No gdzie ja mam to drugie oko, kurde, wziąć, jak one się tu nie chce wziąć? Aha, bo ja chyba już rozumiem błąd. Czekajcie. Jaki ja zrobiłam? Tylko nie wiem, czy mi się to teraz przyczepi. Hmm. Teraz się te oko nie chce odkleić. Znaczy, no wiecie, nie odkleić, tylko co innego. Nie wiem, jak to powiedzieć. Nie, no nie wytrzymam! Nie to! Nie to! Dobra, wiecie co, pokażę wam efekt końcowy zaraz. Dobra, nie będę marnować tych nerwów, jeszcze mi się tutaj ten ekran przekręcił, zostawiamy to tak i po prostu ja to mam gdzieś, jak to wygląda. Najwyżej później może mama mi z tym pomoże, bo ja nie, nie dam rady tego dosłownie ten... To się na dobre tu wzięło, jak tak można, kurde? Ała, no nie można, tylko mnie paznokcie bolą. W ogóle ten... Niech to takie będzie, najwyżej będzie bez jednego oka. Albo przynajmniej przyklei się na coś, bo generalnie to by, był mój błąd, że ja to źle tam wzięłam właśnie. No, dlatego, ale ja teraz znowu tego nie mogę wziąć i naprawić tego błędu, kurde. Więc jeszcze wam pokażę po prostu w dzisiejszym odcinku yy, wszystkie właśnie te moje złożone klocki i będę się z wami żegnać. No i dobra, dobra. Ogólnie to są te wszystkie rzeczy, jakby co tutaj światła nie ma, bo to jest yy, na półce, to co wam właśnie teraz pokazuję.
No tak. A tutaj jest ten renifer, którego niestety nie złożyłam, ale najwyżej będzie bez tego jednego oczka, albo się jakoś uda przykleić na jakiś klej czy tam taśmę te oko, bo no nie chcę tak po prostu, więc no to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. No to ja się z wami żegnam. Pa, pa!